Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie prowadzimy WCW WWE 2K25 MyGM. Przed nami pora na kolejny odcinek. Dzisiaj mamy pierwsze dwa, pierwsze w sumie trzy ECW i WCW <laughs> oczywiście po Clash at the Castle. Na tym pre evencie mieliśmy jedną naszą walkę, w której to John Cena pokonał Brona Breakkera, a ta rywalizacja się zaczęła. Mamy też kilka osób oczywiście dalej kontuzjowanych. To są takie złe wieści, które wiadomo, no, są jeszcze sprzed w sumie Clash at the Castle, bo to się wszystko wydarzyło na tym WCW przed Clash at the Castle. Mamy tutaj Injury Huba 2, mam Injury Hub 1. Injury Hub 1 dam chyba właśnie osobie, która najdłużej czeka, czy najkrócej, można powiedzieć. Może dajmy Becky na przykład, żeby już mogła być za tydzień gotowa. I kupiłbym tego Injury Hub 2. Może to trochę nas kosztuje, no ale jednak im szybciej te osoby wrócą, tym lepiej dla nas, dlatego tak. No i tak, no osoby, które są dla nas istotne, to są osoby z pasami. Dlatego Trish i Kane na razie myślę, że nie. Becky już miała swojego Injury Huba. Myślę, że dajmy to McIntyre'owi na przykład. Może, niech McIntyre właśnie będzie miał już 5 tygodni przed jak Cody. Tak to będzie wyglądało. No i tak, jeśli chodzi o Money in the Bank, WCW Championship, John Cena, myślę, że zrobimy jakiegoś triple threata. Triple threata na przykład z Bronem Breakkerem i jakimś jeszcze innym zawodnikiem. Jest Kurt Angle, którego z miłą chęcią zobaczył w walce z Ceną, ale w przyszłości, na przykład nie od razu tak teraz, aby. A tego może Bron Breakker i... No właśnie, nie wiem jeszcze w sumie kto. Ale to nie jest istotne, ale ta osoba może być dodana nawet tuż przed Money in the Bank. Nawet mogę go do sobie podpisać na tydzień. Najważniejsze Bron Breakker i Cena. Oczywiście im będziemy tą rywalizację kontynuować. Więc to na przykład możemy zrobić call out Ceny na Breakkerze na przykład. United States, no to na ten moment nie ma co planować, bo nie wiadomo, kiedy McIntyre wróci, czy będzie gotowy, czy będzie niegotowy, nie wiadomo. Ciężko powiedzieć. Becky, ona będzie gotowa na pewno i Becky miała walkę Triple Threat właśnie, więc Becky by się przydało zrobić jej rywalizację z Trish i mieć taką walkę one on one, tylko że właśnie na ten moment tego nie mamy, więc może to ktoś inny. Na razie ciężko powiedzieć właśnie, kto to by mógł być. Asuka była w Triple Threacie z Becky i Trish, więc no nie wiem, czy chcę widzieć walkę Asuka, Becky, potem Becky, Trish. Za dużo byłoby walk z tymi trzema zawodniczkami, więc na razie tak, no nie wiem. Może poczekamy na to jeszcze, żeby właśnie to rozwiązać. Women's Tag Team na razie nie mamy oczywiście tych pasów. Właśnie te pasy właśnie tak sobie myślę. Ale nie wiem sobie dokładnie, jakby... No to mówiłem o tym, że Becky i Lyra byłyby opcjami, tylko że Becky ma ten pas. Mam tutaj niby tag team właśnie Charlotte i Becky naprzeciwko Alexy i Asuki. A tak właśnie sobie myślę nad tym i No nie wiem właśnie. Czy to są te tag teamy, które chcę, aby dalej iść w te tag teamy? W sumie nie mamy jakiś tam, wiem, super dużo opcji. Tag team, no to wiem, że Kane i Undertaker przeciwko Cody'ego Randy'ego, no ale na ten moment Kane jest kontuzjowany, Cody jest kontuzjowany, więc na ten moment ciężko naprawdę. Ciężko jest cokolwiek jakby planować przez tę kontuzję. To jest fajny power card. Least Popular Available Cruiser. Alexa, tak? No właśnie, no ale Alexa może doznać kontuzji. Tego się troszeczkę obawiam. Nie mam pojęcia. No dam chyba Alexa, bo tak mówię, no chciałem tego bardzo, ten kontrakt. To nie będę jej zużywał, no chciałem to, nie ukrywam, więc no zaryzykujemy. Nie dam żadnej stypulacji. Może walka jakaś, no może tą rywalizację z Charlotte jeszcze nie będę kończył, najwyżej zakończę może na WCW przed Money in the Bank. Na razie może niech ma walkę z Lyrą, załóżmy. To nikomu nic nie obiecałem chyba. No i oprócz tego tak, no kto tutaj byłby jeszcze w akcji? Staminowo możemy zrobić walkę przed Taker i Randy, to ma sens, ale pod rywalizację. Oprócz tego zawodniczki mamy dwie, no z tym, że Asuka jest trochę, no jest to ryzyko. Na pewno debiut Kurta Angla byłby fajny. Kurt Angle, no może przed Romanem Reignsem, na przykład załóżmy, choć Roman i Punk mają rywalizację, ale może właśnie walka przed Romanem jako taki debiut, to byłaby nawet całkiem dobrze wyglądająca walka i moglibyśmy nawet im zrobić może Extreme Rulesa, albo nie, tutaj zróbmy Extreme Rules, żeby tutaj właśnie była jakaś fajna stypulacja, na przykład damy im Extreme Rules match, albo nawet damy im Falls Count Anywhere. Obydwa mają super stamina, więc damy im Falls Count Anywhere nawet. Tutaj może być, nie wiem, Tables match załóżmy też, żeby jakaś stypulacja, bo ta walka będzie słaba, więc właśnie chcę te inne ratować. No jeszcze będziemy mieli walkę. No pewnie staminowo wolę dać Brona niż Askę w walce, dlatego Punk i Breakker jeszcze będą mieli walkę. No ta walka pod względem popularności bo powinna być całkiem spoko, więc mam nadzieję, że no tutaj chyba nie muszę dać żadnej stypulacji, żeby tą walkę jakoś, bo tutaj no pod względem popularności, zwłaszcza Lyra, wiem, że to będzie słaba walka, to właśnie chciałbym, żeby reszta walk były w miarę dobre, a to nie mogę dać stypulacji, bo to zwiększa szansę, że Alexa może dostać kontuzji. No i tutaj po prostu zrobimy self-promo pewnie. No, tak, zrobimy self-promo 2. Dla Asuki oraz dla Charlotte, bo chyba role change'a żadnego nie, ani inne rzeczy nie. To mamy już jedno completed. No dobra, tak to wygląda. Nie mamy za dużo tutaj, tam mówiłem, tutaj pola do manewru, można powiedzieć. Nie ma tutaj wiele osób do użycia, więc tak to będzie wyglądało. Health spa dla kogoś? No, nie będziemy tak robić. Choć mógłbym na przykład Asce nie robić proma, dać jej to, ale może tak nie. Castle Raid to na pewno i teraz i te inne rzeczy też nie będziemy robić teraz, więc po prostu przechodzimy dalej. Pierwsze show mamy gotowe tutaj.
Tutaj między innymi zobaczymy debiut Kurta Angle'a, który zmierzy się właśnie z Romanem Reignsem. To brzmi naprawdę mega ciekawe, taka walka Kurt Angle i Roman Reigns. I ten pojedynek Tables wygrywa Roman Reigns, a więc nieudany debiut Kurta Angle'a, ale to nic, bo to i tak była taka porażka, że nie był przypięty i poddany. Call-out udany. Tutaj czy Alexa dozna kontuzji i dołączy do wielu osób. Lyra wygrywa. Alexa nie jest kontuzjowana i to są największe wieści. I walka i tak była lepiej oceniana, niż myślałem. Asuka plus 3 popularności, to fajnie. Punk i Breakker. No Breakker nie powinien dostać kontuzji. No nigdy nie wiadomo. Wiadomo, że wygrywa i nie ma tutaj kontuzji. Okej, to dobrze. Charlotte plus 4 popularności i ten Falls Count Anywhere w main evencie wygrywa jeden z pretendentów do pasu, może powiedzieć, czyli Taker. I mamy tutaj początek ich rywalizacji i czterogwiazdkowy pojedynek, więc to też na pewno super. Tutaj czy ktoś od nas? Tak jest, Priest właśnie jest od nas oddany i Priest tutaj będzie w akcji. SmackDown ma dwa title mecze. To jest Rhea Ripley, którą możliwe, że do nas dołączy jeszcze w tym sezonie, tylko później. Tutaj dwa title mecze. Nasze show nie wygląda jakoś potężnie, ale to nic. Tracimy 4000 fanów. ECW zyskuje 4000. SmackDown zyskuje 12. Raw zyskuje 16 tysięcy, a tak naprawdę zyskaje 6, gdyby nie fan bonus. Ale to nic, bo wiemy, że gdzie, wiemy kiedy może powiedzieć i gdzie robimy naszą robotę, jeśli chodzi o właśnie te oceny. Mamy contract negotiation, to tak, nie wiem w sumie, komu byśmy dali. Nawet to, nie wiem, ile osób mamy na kontraktach. I want a triple threat or a fatal four-way. Może coś znajdziemy, może coś znajdziemy. Najwyżej kogoś podpiszę. Oj, Punk, nie wiem, nie wiem naprawdę, nie wiem. Okej. Within next 3 weeks? Within next 3 weeks. Tak by mi to wychodziło. Drugi, trzeci i czwarty tydzień, czyli to było wychodziło przed Money in the Bank. Czy chciałbym zrobić walkę? Okej, dobra, może i dam radę to zrobić jakby. Może i to dam radę zrobić w sumie. Fajnie, bo bym mógł mieć gdzieś fix matcha, to wtedy bym, może by nawet był na jakiejś właśnie tygodniówce i dałbym po prostu fix match, żeby na pewno nie wygrał, ale żeby miał swoją walkę. Contract negotiation. Aha, czyli Lyra jest jeden, ale Lyra to myślę, że to jednak jakaś osoba, która widzę większą przyszłość, może powiedzieć. I kolejny raz mamy coś, co mi się bardzo podoba. Iron Man match musimy zrobić. Musimy zrobić Iron Man match, bo to jest sytuacja, którą muszę mieć, absolutnie. Patrząc na naszą sytuację z kontuzjami, absolutnie potrzebuję to mieć. Wtedy mógłbym użyć czy to na McIntyre'a, czy na Cody'ego, czy na Kane'a, bo tam mówię, Trish jest na ten moment najmniej nam potrzebna, bo nie ma jakiejś takiej dużej. No wiadomo, że chciałbym zrobić walkę Becky i Trish, prędzej czy później, ale na ten moment jeszcze to nie jest coś, że muszę to teraz zrobić, a resztę bym wcześniej chciał na pewno mieć.
Czy jakiś tak. Czyli Roman chce jakiś triple threat. Dodamy mu jakiś triple threat na przykład. Kogo tutaj może mieć w ringu? Myślę, że dam, czemu nie? Niech mają kolejną walkę o stypulację. Tym razem może niech to będzie opener. Niech będzie kolejna właśnie walka ze stypulacją pomiędzy nimi. Niech oni mają tego Iron Man matcha, Randy i Taker znowu. A ten triple threat, no nie wiem właśnie, z kim będzie. Na pewno będzie to Roman. Pod względem, no tutaj potrzebujemy face na pewno, no jaką bym zobaczył walkę? Może bym zrobił walkę Kurt Angle i Bron Breakker później, więc Punk i Cena, taki duży, potężny pojedynek, możemy zrobić w triple threacie, w main evencie, czemu nie? Gdybym miał fix matcha, to mógłbym tutaj na przykład właśnie zrobić title match nawet. A tak to no nie. Choć nie właśnie, może jednak Cena lepiej, żeby nie był w triple threacie. Może lepiej nie, choć w sumie, no albo Bron, albo Cena, jeden i drugi, no okej, no to już niech będzie to Cena. Tutaj niech będzie. Albo w sumie możemy zrobić jednak tak, że dałbym tutaj Kurta Angla. Tak jest, bez jeden heel już przynajmniej. I dwie walki kobiet moglibyśmy zrobić. Czy możemy, czy nie możemy? Powiem tak. No, ciężko mamy dwie heel zawodniczki z tym, że Alexę nie mogę zbytnio użyć, no bo ma 22 staminy, więc chyba jednak zrobimy walkę taką. Jakiej myślę. Chyba że kogoś podpiszemy, no nie wiem, zobaczymy. Na razie tak, na razie właśnie Charlotte może się zmierzyć z Alexą, no to nie. No to z Aską może się zmierzyć. I wtedy mi zostaje Lyra i Becky, one mogłyby walczyć. Tylko że właśnie potrzebuję jakiejś jeszcze heel zawodniczki pewnie. Cena i Breakker, no nie wiem, nie chciałem zbytnio używać jednego i drugiego, bo mają tam, tak wiem, dość niską staminę. Asuka też, z tym, że no Asuka nie ma dużych planów wobec niej. Więc może i tak wiem, podpiszemy jakąś dosłownie jedną zawodniczkę na tydzień. Female. Albo na więcej niż tydzień, jeśli będzie ktoś ciekawy. Nie, nie, to nikogo zbyt ciekawego. Największą popularność ma Eve, więc Eve Torres niech wróci na jeden dosłownie tydzień. I właśnie Eve tutaj niech zawalczy w takim triple threacie. Becky, Eve, Lyra. Może nawet jakiś taki tables match, żeby też ta walka była lepiej oceniona, niż by normalnie była. No tak by to mogło wyglądać potencjalnie. W taki sposób Roman jest zadowolony. Roman jest zadowolony, tak jest. I mamy też Iron Man match. Jeszcze tutaj mamy tak. Call out Ceny na Breakera. Breakker może zrobić promo, a Alexa może zrobić też w sumie promo. Tak by to właśnie wyglądało. Tak wygląda nasze kolejne show.
Tutaj troszeczkę sobie wydamy na to show na pewno. Tutaj popularność na pewno pójdzie w górę. Na pewno minimum jedna walka będzie miała 3 gwiazdki. Triple Threat jest akurat. Promo 250 tysięcy. Wydamy troszkę na te proma. Backstage Bros nie. Higher Five Superstars, no to jeszcze jedną osobę potrzebujemy. Tag Team Match tutaj akurat nie będzie. Więc tak to właśnie wygląda. Tak wygląda nasze kolejne show. Zaczynamy od pojedynku Iron Man match. Taker i Randy. Ostatnio wygrał chyba Taker, teraz wygrywa Randy, więc mamy 1-1 pomiędzy nimi. I kolejny amazing pojedynek pomiędzy nimi. Mamy drugi poziom rywalizacji tam. Tutaj mamy trzeci, jeśli chodzi o Cena i Breakera. Asuka, żeby nie doznała kontuzji. Wygrywa Charlotte. Kontuzji nie ma, to dobrze. I też walka oceniania najgorzej. Breaker plus 3 popularności. Ten triple threat wygrywa Eve, co ciekawe, ale jej już dłużej nie zobaczymy tutaj. Alexa plus 5 to super. No i main event wygrywa. Roman chciał tą walkę i Roman tą walkę nie wygrywa. Kurt Angle zgarnia swoje za to pierwsze zwycięstwo. Punk i Reigns mają drugi poziom rywalizacji. Nawet nie ukrywam, że zapomniałem o tym, a w sumie dobrze wyszło właśnie, że oni tutaj walczyli, bo ich rywalizacja wpada na drugi poziom. Może będą mieli jakąś walkę na WCW przed Money in the Bank. Może tak, może nie, zobaczymy. ECW miał jeden title match, jeśli dobrze widziałem. SmackDown ma jeden title match, też walka pas tag teamu, a Raw ma walka pas World Championship, który ma Lesnar. Całkiem spoko show, nie jakieś najlepsze, ale nie straciliśmy fanów, więc jest ok. ECW zyskało z 1000 więcej fanów niż my. SmackDown, gdyby nie fan bonus, to też z 1000 więcej niż my. Raw, praktycznie to co my, więc no tylko SmackDown się uciekło jakby, może nie uciekło, ale się zbliżyło, ale to i tak 10 tysięcy nie robi zbytnio dużej różnicy na temat, jak to wygląda. Czy ja? Czemu nie? Czy ja źle zrozumiałem czegoś? Coś znaczy źle zrozumiałem? Czemu nie dałem? Czy on chciał tylko Fatal 4-Way? A może chciał Triple Threat Normal? Nie, nie, to był normal. Nie mam pojęcia, prawda. Będą cztery. Nie mam pojęcia, prawda. Okej, dajmy Health Spa, czemu nie, ale naprawdę nie mam pojęcia, co ja zrobiłem. A sam właśnie, to powinno pisać fail. A, Undertaker. Nie wiem, czemu kompletnie o tym nie zignorowałem to. Przeczytałem Promise Roman Reigns Triple Threat Match. Nawet nie wiem, czemu nie patrzyłem z kim. Okej, no szkoda. Szkoda, bo nie, tak mówiłem, no kompletnie jakby zapomniałem. Nie patrzyłem na to dokładnie, no to szkoda mi tego. No okej. Dobra, tutaj nie będę pewnie kupował rzeczy na ten moment. Tu Extreme nie, Pre-match Physio może się przydać, ale nie wiem, czy chcę na to wydawać. Na pewno Contract Negotiation na to nie dam. Injury Rehab. Kane za chwilę wraca, więc Taker, znaczy McIntyre lub Cody.
McIntyre lub Cody. Kogo bardziej potrzebuję? No chyba chcę jednak McIntyre'a jako singles championa, żeby mój singles champion wcześniej do nas wrócił, więc on już wraca. I możemy teraz właśnie jakoś myśleć o jego walce o pas United States. No z kimś będzie pewnie rywalizacja, jakąś dłuższą rywalizację, może w sumie. Nie, Kurt Angle nie. Może jakiegoś zawodnika podpiszę jeszcze właśnie pod walkę dopiero. Może zrobiłbym walkę Cena, Angle i Breakker na przykład o pas, a McIntyre mógłby mieć. Albo bym zrobił nawet może jednak. Nie wiem, w sumie sobie tak myślę, właśnie kombinuję nad tym, nad CM Punkiem i Romanem, czy ich nie wrzucić, ale znowu wtedy właśnie no ich pewnie potrzebuję, bo nie wiem, ile będę miał walk. Kane, znaczy, czy Cody wróci, jakby czy zdąży Cody wrócić na WCW przed WrestleMania, no, WCW przed Clash at the Castle, nie Clash at the Castle, tylko Money in the Bank? No musiałbym dostać Injury Hub 2. Więc no nie wiem, czy to zdąży Cody. To jest ten problem właśnie. Nie wiem, nie wiem, chyba nie będę nic bukował już, bo i tak to jest za tydzień. Nie będę już chyba zaczął jakiejś rywalizacji. Po prostu powiem tak, jakby dojdziemy do tego momentu, wtedy będę myślał. Na razie nie będę się aż tak ostro na tym skupiał. Na razie tak, no proma, które mogę zrobić, no to Breakker na Cenie. Cena w main evencie, znaczy może się zmierzyć z, może z McIntyrem? Champion, choć już mieliśmy chyba tą walkę, to może niech będzie to Roman jednak. Niech taki pojedynek będzie. Jak tutaj inne rywalizacje już mamy, które są? Randy i Taker. Na razie im odpuszczę chyba, żeby nie walczyli znowu. Chyba. Znaczy przynajmniej przeciwko sobie może nie, możliwe, że nie będą walczyć. Punk i Roman. No też myślę, że nie wiem, czy w sumie muszę tą rywalizację jakby już teraz. O Punka będę pewnie potrzebował, więc myślę, że nie będę tego robił. Alexa to nie potrzebuje. No, nie mamy na ten moment, ale w sumie jest Alexa, znaczy jest Charlotte i Becky, ale też no, problem mam właśnie taki, że nie mam tego dużego rosteru, więc nie mogę sobie zbytnio pozwolić na to przed na tag team callouta. Osoby, które są tutaj w stanie walczyć, no to jest tak. Na pewno McIntyre, jego powrót, może zmierzyć się z, może Kurt Angle, to się też, Kurt Angle, tylko to się może zacząć rywalizacja tutaj. Może zrobimy tą rywalizację, może nie. Sam nie wiem w sumie. Tylko czy chciałbym, no bo w sumie jakby taka rywalizacja była, a w sumie może i to zrobimy. Może i to zrobimy w sumie, taką rywalizację. I potem na przykład Kurt Angle byłby mistrzem. W pierwszej walce na przykład by może przegrał Kurt Angle, w drugiej by wygrał. I może na przykład na WrestleMania albo na WCW przed WrestleMania Kurt Angle kontra Bron Breakker o pas United States. To brzmi nawet fajnie. Więc może taką walkę bym zrobił. Więc może, chyba że się nie zacznie rywalizacja, zobaczymy. Tak czy taką walkę możemy zrobić.
Randy i Punk mogą się zmierzyć. Taker i tak nie ma za dużo do roboty, więc może i zrobi interference w sumie, bo i tak tam mówię, nie ma za dużo do roboty. Więc może zrobić run-in. A tutaj jeszcze zrobimy walkę. No tylko jedną heel zawodniczkę, to jest problem. No to będzie trzeba podpisać jakąś jedną heel zawodniczkę w sumie. Female, heel. Eve Torres wraca, czemu nie? Eve Torres wraca na kolejny tydzień. I jej możemy zrobić walkę z Becky, bo one mają rywalizację w sumie. Właśnie, więc. Albo nie, może zróbmy. Może jednak nie, bo Becky ma to 35 staminy, może dajmy to jednak Charlotte czy Lyra. A może nawet zróbmy takiego triple threata. Triple threat Extreme Rules? Czemu nie? Może być. Bo te walki powinny mieć dobre oceny, a ta walka właśnie może niech ma stypulację. No to jeszcze proma. Becky i Alexa mogą zrobić kolejne proma. Tego nie musimy power carda mieć. Show Logistics chyba też nie. Myślę, że nie będę tego Show Logistics właśnie, bo jednak bym miał mało pieniędzy, za mało pieniędzy miałbym, więc nie. Chyba nie będę też tych brał rzeczy. Still 10% of the revenue. To zrobimy przed Premium Live Eventem, myślę. No to zrobimy przed Premium Live Eventem, więc to chyba tyle. Wydaje mi się, że tak to wygląda. Wydaje mi się, że nie robimy tutaj już nic więcej, jeśli chodzi o to show, jakby tak to będzie wyglądało, myślę. A więc zaczynamy od walki McIntyre kontra Kurt Angle i zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Czy zacznie się rywalizacja? Walkę wygrywa McIntyre i rywalizacja się zaczyna. Ok, no to może właśnie będziemy kontynuować tą rywalizację. To jest czwarty poziom, to dobrze. Tutaj Randy i Punk. Walkę wygrywa Punk. Trzeci poziom rywalizacji Taker i Orton jest. Becky ma 70 popularności. Ten triple threat wygrywa Charlotte. Alexa ma też 72 popularności. I main event wygrywa nasz mistrz, czyli Cena wygrywa. I walka na 3,5 gwiazdki oceniona. ECW robi 0 title matchów, co jest ciekawe i rzadkie, bym powiedział. Jak na te właśnie inne brandy. Akurat SmackDown też nie robi. A Raw robi jakiś title match? Raw robi już title matcha. Oba z tag teamu. Całkiem solidne show mieliśmy, mam wrażenie, podobne jak reszta. Straciliśmy 1000 fanów. ECW zyskało prawie 5. SmackDown 3. Raw prawie 2. Wszystko tak jakby blisko się bardzo. Mamy contract negotiation? Nie, to w sumie może dam Lyrze, bo nie chcę jej dać tego złotego contract negotiation, ale to może bym jej w sumie dał. Bo to złote sobie wolę zostawić na jakąś taką jakby gwiazdę potencjalną.
Okej. Tylko właśnie, to jest, no jaki dać? Nie, nie mogę tego zrobić jednak. Nie mogę tego zrobić. No dobra, dajmy jej tyle może być. Bo właśnie boję się, że gra pomyśli, żeby dać jej ten złoty, więc nie chcę tego robić na razie czego. No okej, no akurat potrzebuję cię, Kane. Dobra, muszę mu dać te 100 tysięcy, nie jestem fanem tego. Dobra, może jeśli będę pamiętał, to jakąś walkę tag team wam zrobię. No i teraz Injury Rehab, Fix Match, bardzo fajne power cardy, które się mogą przydać. Injury Rehab dajemy Cody'emu. No Cody'emu dajemy, Cody'emu dajemy. Choć i tak niestety na tym show już nie będzie, ale dajmy mu ten Injury Rehab. Niech będzie. I teraz tak. Co by tutaj zrobić za walkę? Może wiem, co zrobimy w sumie. Skoro Cody dopiero wróci za tydzień, to może właśnie, a jaką ma staminę? Ma dobrą staminę. To może właśnie zrobimy tą walkę o pas tag teamu na Money in the Bank, a tutaj zrobimy walkę, choć nie, w sumie to jest Punk. A okej, może i zrobimy to właśnie w taki sposób, że zrobimy Fatal 4-Way o pas World Championship. W taki oto sposób. I w taki sposób Punk ma swoją walkę o pas. Coś takiego może zrobić. Taki duży main event Fatal 4-Way o pas World Heavyweight Championship. Punk będzie zadowolony. My mamy naszego title matcha i mamy też rywalizację. No może tak być. Kurt Angle i McIntyre zmierzą się tym razem o pas. Może to być Last Man Standing, albo może nie. Może dajmy im TLC match, tutaj McIntyre wygra i będą mieli kontynuację rywalizacji i potem Kurt Angle wygra na przykład może. Becky i jej pas, no ona będzie miała, no musi jakąś obronę tutaj mieć, myślę. I pod względem popularności może niech to będzie Alexa na przykład. Alexa i Becky mogą mieć taką, ale nawet w sumie, o nie, nie będę robił triple threata. Miałem robić Alexa i Charlotte, ale nie, nie będę robił kolejnego triple threata o pas Women's Championship, więc to może tutaj być taki pojedynek, to może być co-main eventem. Nie wiem, nie wiem, tam jakoś rywalizację dam Extreme Rules, czemu nie, niech będzie jakaś tutaj stypulacja. Tutaj nie będę dał chyba stypulacji, czy Gauntlet. Bo tutaj chyba mieliśmy Gauntlet. Tylko że to nie jest aż tak wartościowe dla mnie, by, znaczy nie jest ten power card jakiś super, a te gauntlety one on one until one remains. To byłoby ciekawe, ale nie, może jednak po prostu normalny taki Fatal 4-Way zróbmy i tyle. Oprócz tego jeszcze jakie walki byśmy zrobili? Randy i Taker w normal meczu mogą się zmierzyć, a na Money in the Bank będą mieli tag teamową walkę.
I do tego, no to brakuje nam jeszcze, no zrobimy jakiś pewnie triple threat. Jeszcze taki właśnie z tych zawodniczek, które tutaj mamy. Taki triple threat możemy zrobić. Jest tutaj lekkie ryzyko, że Charlotte może dostać kontuzję, to spróbujemy. No i mamy tylko jedno promo, nie mam więcej slotów. Mógłbym kogoś potencjalnie podpisać, ale nie będę, bo aż tak mi nie jest potrzebne. Jeśli jestem w stanie, a jestem w stanie złożyć całkiem solidny match card z osób, które mamy, to jest ok. A to wiadomo, no mógłbym tutaj mieć jeszcze 3 sloty na promo, ale to nie jest aż tak bardzo znowu kluczowe. Więc tak to będzie wyglądało, tak będzie się prezentował nasz match card. I tak patrząc na to, że właśnie jest to dość randomowo trochę poskładane, nie ma co ukrywać, to i tak bym powiedział, że jest całkiem ok. I tak mam wrażenie, że całkiem to ok wygląda i to właśnie będzie w następnym odcinku. A teraz będziemy kończyć już dzisiejszy odcinek, więc dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!